Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania. Siemanko, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się upraszczaniem pewnych wyrażeń, wykorzystując własności potęg. No i zaczniemy od takiego przykładu, pierwiastek z dwóch do potęgi czwartej. Na pierwszy rzut oka ktoś by pomyślał, o ludzie, tu są i pierwiastki, i potęgi, ale tak naprawdę w odcinku o potęgach, o wykładniku wymiernym pokazałem, że pierwiastki to też jest pewna potęga, więc możemy to zapisać jako dwa do potęgi jednej drugiej i do potęgi czwartej. A jak mamy taki właśnie zapis, że jest potęga i jeszcze później do jakiejś potęgi, no to jest to mnożenie, więc mamy jedna druga razy cztery. Zobaczmy, że tutaj też możemy skrócić. Wykładniki też jak najbardziej, jeżeli to jest mnożenie, możemy skracać. Nie musicie tego liczyć jako cztery podzielić przez dwa. Będziemy mieli dwa do drugiej, a to jest cztery. Następny przykład to minus trzy do potęgi minus drugiej i to wszystko do potęgi minus pierwszej. Pozbądźmy się tego pierwszego minusa w potędze, czyli mamy zamiast minus trzy odwrotność, minus jedna trzecia do potęgi drugiej i do potęgi minus pierwszej. I ważna rzecz, jeżeli minus jest do potęgi parzystej, a tutaj jest, bo jest do potęgi drugiej, to można go po prostu pominąć. Więc mamy tak naprawdę jedną dziewiątą do potęgi minus pierwszej, a to jest odwrotność, czyli dziewięć. Tę sztuczkę z minusem warto zapamiętać. Kolejne zadanko to jest minus pierwiastek z dwóch trzecich do potęgi szóstej. Znowu minus jest do potęgi szóstej, więc po prostu go pomijamy. Będziemy mieli dwie trzecie do potęgi jednej drugiej, bo to jest pierwiastek, do potęgi szóstej. No i jako, że to jest mnożenie, no to skracamy tą szóstkę z dwójką, na górze trzy, na dole jeden, więc mamy dwie trzecie do potęgi trzeciej. No i możemy to rozbić jako trzecią potęgę licznika i mianownika. dwa do trzeciej to jest osiem, a trzy do trzeciej to dwadzieścia siedem. Wynik to osiem dwudziestych siódmych. I kolejne zadanie, pierwiastek trzeciego stopnia z jednej czwartej do minus trzeciej. No i może to strasznie wygląda na pierwszy rzut oka, ale postarajmy się jakoś dojść do wyniku. Najpierw pozbądźmy się minusa, czyli zróbmy odwrotność jednej czwartej. Mamy pierwiastek trzeciego stopnia z cztery do trzeciej. No i tutaj ważna rzecz. Ta trójka w potędze może wyjść poza pierwiastek. Więc tak jakby mamy pierwiastek trzeciego stopnia z czterech do potęgi trzeciej, a pierwiastek trzeciego stopnia z czterech to jest cztery do jednej trzeciej i do potęgi trzeciej. No i zobaczcie, tutaj się te trójki skracają, mamy cztery do pierwszej, czyli cztery. No i z takiego bardzo trudnego przykładu nagle się okazało, że to jest, wychodzi taka ładna czwórka. To teraz weźmy ostatni przykład. On bardzo nam się przyda, jak będziemy wykonywać różne przekształcenia, wzory skróconego mnożenia i tak dalej. Tak naprawdę będzie się przewijał pewnie w większości działów.
trzy razy pierwiastek z siedmiu do potęgi drugiej. I tutaj jest zawsze zamieszanie. Co tu podnieść do potęgi drugiej? Pierwiastek, liczbę, coś mam wybrać, czy może wszystko? No i zapamiętajcie, jak jest taki zapis trzy pierwiastki z siedmiu, to to inaczej znaczy trzy razy pierwiastek z siedmiu, więc ta potęga rozkłada się i na trzy, i na pierwiastek z siedmiu, więc mamy trzy do drugiej razy pierwiastek z siedmiu do drugiej, a to jest dziewięć razy, no i nie liczymy tego jako pierwiastek z czterdziestu dziewięciu, tylko już po prostu razy siedem. Pamiętamy, że pierwiastek z jakiejś liczby do kwadratu to jest właśnie ta liczba, więc mamy dziewięć razy siedem, a to nam daje sześćdziesiąt trzy. Zróbmy jakieś jeszcze trudniejsze przykłady, może nawet w szkole takich nie będziecie mieli, ale jak się nauczycie już na takich przykładach, to te szkolne albo maturalne na pewno nie będą stanowiły dla Was żadnego problemu. Weźmy minus dziewięć podzielić przez pierwiastek z trzech do potęgi minus trzeciej. No i tak, zapiszmy to jako minus trzy do potęgi drugiej, czyli zamieniamy tą dziewiątkę na trzy do potęgi jednej drugiej. I zobaczmy jedną ważną rzecz. E, mamy ten minus w ułamku i on jest do potęgi trzeciej, czyli nieparzystej. E, I tutaj ważna uwaga, jak minus jest do potęgi nieparzystej, to można go wyciągnąć przed i po prostu go przepisywać, ostatecznie go dopisać, czyli mamy tak, minus trzy i tu możemy też od razu wykonać te dzielenie, czyli odejmowanie potęg, dwa odjąć jedna druga i do potęgi minus trzeciej. Więc mamy minus trzy do potęgi trzech drugich do minus trzeciej, to jest mnożenie, więc mamy minus trzy do potęgi trzy drugie razy minus trzy to jest minus dziewięć drugich. I to jeszcze dwa podobne zadanka. sto dwadzieścia pięć podzielić przez pierwiastek z pięciu do potęgi szóstej. No i tak, sto dwadzieścia pięć to jest pięć do trzeciej, natomiast pierwiastek z pięciu to jest pięć do jednej drugiej, więc mamy pięć do trzeciej na pięć do jednej drugiej do potęgi szóstej. Wykonujemy te dzielenie, czyli w tym wypadku odejmowanie potęg. pięć do potęgi trzy minus jedna druga to jest pięć do potęgi dwa i jedna druga. To wszystko do potęgi szóstej, więc mamy mnożenie. No i sześć razy dwa i jedna druga, albo dwa i pół to jest piętnaście, więc mamy pięć do potęgi piętnastej. No i ostatnie zadanko i w nim skupimy się na skracaniu, które może na pierwszy rzut oka nie jest takie oczywiste, ale zobaczmy. Mamy dwadzieścia pięć dziewiątych do potęgi minus trzeciej razy sto dwadzieścia pięć podzielić przez osiemdziesiąt jeden do potęgi drugiej. I teraz tak, najpierw zajmijmy się tym minusem. Mamy odwrotność, więc dziewięć dwudziestych piątych do trzeciej razy sto dwadzieścia pięć osiemdziesiątych pierwszych do drugiej. I tutaj jedna ważna uwaga, bo ktoś sobie pomyśli, o ja se skrócę dziewiątkę z osiemdziesiątką jedynką, mamy jeden, tam będziemy mieli dziewięć w mianowniku, ale zauważcie, tu jest potęga trzecia, a w tamtym drugim ułamku druga. Nie możemy tak skracać, kiedy są różne potęgi. Więc tak, zapiszmy to wszystko jako najbardziej podstawowe potęgi, jako potęgi trójek i piątek.
dziewięć to trzy do drugiej, dwadzieścia pięć to jest pięć do drugiej, mamy trzy do drugiej na pięć do drugiej do potęgi trzeciej razy, no i sto dwadzieścia pięć osiemdziesiątych pierwszych to jest pięć do trzeciej na trzy do czwartej i do potęgi drugiej. Rozdzielamy to na potęgę mianownika i licznika, więc mamy tak trzy do szóstej na pięć do szóstej razy pięć do szóstej podzielić przez trzy do ósmej. I teraz już jak najbardziej możemy skracać, bo to jest odejmowanie potęg. pięć do szóstej i pięć do szóstej się skraca, natomiast trzy do szóstej i trzy do ósmej, no to na dole zostanie trzy do drugiej, więc mamy jeden podzielić przez trzy do drugiej, czyli jedna dziewiąta, ale ktoś też może sobie to zapisać jako trzy do potęgi sześć odjąć osiem, czyli trzy do potęgi minus drugiej, wziąć to jako jedną trzecią do drugiej i wyjdzie też jedna dziewiąta. To już jak komu pasuje, to tak może robić. Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. I tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.